Zadanie. Wyznacz współczynniki a, b, c, tak aby następujące wielomiany były równe. I mamy tutaj wielomian z lewej strony oraz wielomian z prawej strony, ale podany, jak widzisz, ze współczynnikami a, b, c. Na początku wymnóżmy ten wielomian z lewej strony, czyli zgodnie ze strzałkami wykonujemy mnożenie. Podczas mnożenia wykładniki tutaj dodajemy, czyli x do trzeciej razy x kwadrat to x do piątej. Następnie x do trzeciej razy sześć x to sześć x do czwartej. I tutaj kolejna strzałeczka, mamy kolejne wymnożenie. Następnie mnożymy przez x, czyli x razy x kwadrat to x do trzeciej. No i tak wykonujemy kolejne mnożenia. Tutaj końcówkę dwa x minus pięć przepisujemy, widzisz? Oraz również całą prawą stronę, czyli drugi wielomian z prawej strony również przepisujemy. I teraz trzeba zwrócić uwagę, że niektóre elementy można ze sobą wyredukować. X do piątej przepisujemy. Tutaj dopisałem jedynkę, ponieważ ona niebawem nam się przyda. sześć x do czwartej również przepiszemy. Tutaj mamy dwa wyrazy z x do trzeciej i z tego po redukcji otrzymujemy dziesięć x do trzeciej. Mamy jeden wyraz z x kwadrat, więc przepisujemy sześć x kwadrat. No i tutaj dwa jednomiany z x do potęgi pierwszej, czyli dziewięć x plus dwa x, jedenaście x. Minus pięć przepisujemy oraz całą prawą stronę również przepisujemy, tę stronę z literkami. No i teraz bardzo ważny moment. Należy zauważyć, że skoro te wielomiany mają być równe, to współczynniki przy odpowiednich potęgach x muszą być identyczne. Tutaj przy x do piątej mamy jedynkę, tutaj przy x do piątej mamy literkę a, więc a musi być równe jeden. Przy x do czwartej tutaj mamy szóstkę, a tutaj przy x do czwartej potęgi mamy b. Stąd b musi być równe sześć. I podobnie tutaj przy x do trzeciej mamy dziesiątkę, a tu przy x do trzeciej mamy c. Stąd c musi być równe dziesięć. Jak widzisz, cała końcówka tutaj, jak i z lewej, jak i z prawej strony jest identyczna, więc te wielomiany dla danych parametrów będą już na pewno równe.